Dzień dobry, Marta Młodzikowska, Blue Stream T V. Jesteśmy w hotelu Bulwar w Toruniu na jubileuszowym piętnastym Ogólnopolskim Zjeździe Firm Rodzinnych. Wydarzenie to organizowane przez Stowarzyszenie Inicjatyw Firm Rodzinnych. Ze mną w studiu pani prezes zarządu stowarzyszenia Ewa Sobkiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa wszystkich serdecznie.
Pani Ewa, na początku chciałam przybliżyć pojęcie firm rodzinnych. Zakładamy, że większość naszych widzów to członkowie stowarzyszenia, ale może są osoby, które po prostu są zainteresowane tematem.
Pojęcie firm rodzinnych wielokrotnie było około pięćdziesięciu definicji firm rodzinnych. W tej chwili wiem, że Główny Urząd Statystyczny pracuje nad taką ostateczną de- definicją. Natomiast w poczuciu naszego stowarzyszenia najważniejsze jest to, żeby w tej firmie pracowali członkowie rodziny i żeby w związku z tym firma czuła rodzinność tej firmy, bo to się później przekłada na pracowników, bo oni czują tą rodzinną atmosferę i to jest niepowtarzalne w żadnej innej strukturze firmy. Ta atmosfera, która jest w firmie rodzinnej, się nie przeniesie na, na żadną inną strukturę.
Stowarzyszenie działa od dwa tysiące ósmego roku, czyli już ma sporą tradycję. Proszę przybliżyć, jaki był, był cel jej założenia, jaka jest misja?
Celem założenia tego stowarzyszenia przez założycieli te piętnaście lat temu było to, żeby zintegrować środowisko firm rodzinnych. Firmy rodzinne w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych był wysyp tych firm rodzinnych i nie wszystkie firmy miały świadomość tego, co znaczą dla gospodarki kraju. To się dopiero rozbudowało. Wtedy była zresztą dobra atmosfera do powstawania firm rodzinnych, było w ogóle firm, a w tym firm rodzinnych, bo wiadomo, że jak małżeństwo się spotkało i pomyślało, że ma jakieś gorsze problemy finansowe, to jak będą razem pracować, wspólnie coś budować, to na pewno będzie im lepiej. I to był taki wysyp wtedy takich rodzinnych firm. firm. I to wszystko spowodowało, że właśnie zebrało się kilku założycieli, pomyślało, że może dać coś tym firmom innego, żeby oni uświadomili sobie, że są solą tej ziemi, że właściwie dzięki, bez firm rodzinnych to tu się nic nie zadzieje, bo widzimy, jak ważne jest, wszyscy teraz zaczynają dbać o firmy rodzinne, żeby się nie zamykały w dobie pandemii, wojny i, i tego, co się dzieje w kraju. Więc nasze stowarzyszenie jest jak najbardziej po to, żeby tą świadomość budować w firmach, ale też żeby dawać im jakieś wsparcie w legislacji, czyli uczestniczymy w różnych takich projektach legislacyjnych, które dotyczą firm rodzinnych. I my jesteśmy tam żywo w tym zainteresowani, razem pracujemy z innymi organizacjami, a też edukacja, Mieliśmy kilka, w czasie pandemii mieliśmy kilkadziesiąt, około osiemdziesięciu webinarów, gdzie pomagaliśmy ludziom w tym czasie, właścicielom firm rodzinnych w tym czasie przejść przez trudny okres pandemii. Wszyscy pamiętamy, nie ma co mówić o gołych słów, jak wszyscy pamiętamy, wiemy to, co było. Natomiast z naszej strony było takie wsparcie dla firm rodzinnych, firm rodzinnych. Po kilkaset osób siadało przed ekranami i korzystało z tych naszych informacji, które szły właśnie z, z tych webinarów, bo to były, były, były poparte naprawdę wspaniałymi osobami, które chciały też podzielić się swoją wiedzą właśnie z firmami rodzinnymi. No i integracja, no i najważniejsza integracja, czyli piętnaste urodziny, piętnaste urodziny, piętnasty zjazd. Jeździmy przez te piętnaście lat po całej Polsce z urodzinami i na tym dzisiejszym zjeździe jesteśmy w Toruniu, w pięknym mieście gościnnym, przy dużym wsparciu władz miasta, województwa. Także bardzo się cieszymy. Myślę, że to będą wyjątkowe urodziny. Już wiem, że będą wyjątkowe. Każde są bardzo wyjątkowe, a te następne jeszcze. Na tych urodzinach, na tym zjeździe naszych firm rodzinnych najważniejsze jest to, że przyjeżdżają całe rodziny, że nawet dzieci mamy.
Tak, właśnie wiem, że są atrakcje dla dzieci, to bardzo niepowtarzalne.
<laughs> Między stolikami się przemykają, mhm. więc są dzieci, dla dzieci jest też program, dla wszystkich jest ciekawy program, bardzo dużo fajnej wiedzy na ten czas, na ten czas.
Tak, bo przypomnijmy, że jakby tematem konferencji urodziny, czyli takiego dorocznego święta tutaj Stowarzyszenia Inicjatyw Firm Rodzinnych, jest czas transformacji.
Tak.
Czyli tak idealnie jakby na te przemiany.
Tak. Czas transformacji, bo niestety stanęliśmy przed następnymi problemami. Transformacja w firmach odbywała się już na różnych polach, bo wiadomo, czas upływa, nowoczesność wchodzi wszędzie, więc ciągle musieliśmy być na świeżo, na bieżąco. Natomiast w tej chwili musimy zupełnie jeszcze zmienić horyzont myślenia, dostosowywać się do tego, co się dzieje, do, do no, na przykład spadku pracowników, do tego, że przyjechało teraz dużo właśnie obywateli Ukrainy, jak ich zagospodarowywać, jak też wchodzić na inne rynki. No to wszystko będzie dzisiaj, będą mądrze od ludzi o tym mówić.
Tak, ogrom wiedzy nas czeka, panele, dyskusje, ale nie zapominajmy, że urodziny to również wielka gala, która odbędzie się na koniec dnia. Na co, czego możemy się spodziewać? Na co możemy liczyć?
No nie wiem, czy mo- nie wiem, czy mogę mówić, <laughs> bo jak powiem, nie będzie niespodzianek, a mamy dużo niespodzianek.
Jakie atrakcje? W sumie racja, także zatrzym...
Będzie na pewno cudnie, wspaniale i będziemy się integrować my rodzinni przy lampce wina i szampana.
Tak. Oczywiście, na pewno będzie dużo atrakcji, część artystyczna, wręczenie nagród, tego, tego będziemy mogli się spodziewać. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
My z tego miejsca możemy już zaprosić Państwa na konferencję prasową. Może Pani zostać jeszcze, albo... <laughs> Bo razem będziemy zapraszać na konferencję, konferencję prasową. Tutaj dowiedzą się Państwo o szczegółowym programie, o agendzie, czego możemy się dzisiaj spodziewać, co będzie się działo, jakie tematy będą poruszane. Także zapraszam już za chwileczkę konferencja prasowa. Dziękujemy.
Dziękujemy, zapraszamy wszystkich Państwa.